Witam, szanowne grono graczy. Słuchajcie, dzisiaj będziemy rozmawiali o Diablo 3, o aktualizacji 2.2.0.1.2. Wiadomo, o co chodzi. W szczególności, że tam jest dość sporo ciekawych zmian, naprawdę ciekawych, jak ostatnio czytałem. Ja chcę wam oczywiście jeszcze pokazać mojego mnicha, Rivider, 21 godzin gry, 21 i prawie pół godziny gry. I powiem wam, że los nie był dla mnie zbytnio łaskawy, no ale obecnie mam 884 tysiące lipsów, prawie 20 tysięcy wytrzymałości. Jak przeskoczymy, to jest 1 200 000, jak tutaj widzicie, więc całkiem, powiem wam, elegancko. Oczywiście już są buty tutaj, prymitywne buty dla sojuszników. Mam tu zestaw Iny, aktualnie wraz z pierścieniem Królewskiej Wspaniałości, który nie jest zbytnio świetny, superancki, ale daje radę. No i oczywiście miałem tu niesamowite szczęście, duma zaklinacza starożytna, która jest naprawdę mocna. Jak widzicie. I tutaj też jest zaklinacz. Po prostu tak to się złożyło. Nie będę go oczywiście używał. Zostanie wymieniony oczywiście z czasem. Broń, Czarny Strażnik, bardzo fajna broń 4300. Zdecydowałem się przerolować statystyki obrażeń. Widzicie 2314 maksymalne widełki. Tutaj mam, znaczy właściwie to maksymalne są 2325, czyli brakuje kilka punktów, ale bardzo fajny roll. I tak to u mnie wygląda. Mogę wam jeszcze pokazać tutaj statystyki: 38,5% krytyka, 360% na obrażenie krytyczne, <clears throat> resy mniej więcej 1400-1500 i powiem wam, że mam bardzo, bardzo fajną regenerację Spirita. Jeżeli będę używał tego, czyli powalający podmuch, to w tym momencie będzie całkiem fajnie i będę miał 16 punktów siły duchowej na sekundę regeneracji, więc całkiem, całkiem sympatycznie. O buildzie będziemy mówili innym razem, teraz przejdźmy może do zapowiedzi aktualizacji 2.2.0. Aktualizacja 2.2.0 daje nam naprawdę fajne rzeczy do dyspozycji. Pierwsza sprawa. Wchodzą sety, na które czekaliśmy, które były zapowiedziane na BlizzConie i wyglądają w taki sposób. To jest set dla Demon Huntera, zacnie, zdecydowanie. Nowy set dla Barbarzyńcy, ciekawa sprawa. No i Wizard, czarodziejka, czarodziej. Ciekawe, prawda? Ale może nazwiemy je Świętokradzka Esencja, Opus Magnum del Zer i Furia Pustkowi. Tak będą się nazywać. Co ciekawe, będą zmiany. W nawiedzeniu Zunimasy, w Szaty Tysiąca Burz, Dziedzictwo Rolanda również zostanie zmiany, Aspekt Tarraszy, Mantra Iny, Pomsty Natalii i Zew Nieśmiertelnego Króla dostaną lekki redesign. To są te wszystkie sety, które były praktycznie od początku.
No i nowe moce legendarne dojdą, czyli ponad 15 nowych mocy legendarnych w postaci klejnotów, pancerzy, pierścieni nie tylko. Więc ciekawie, prawda? W szczególności to. Reign of Vengeance dostaje 84% zwiększonych obrażeń. Fajne, fajne, fajne rękawiczki. Słuchajcie, wśród nowych mocy znajdzie się ta stworzona przy waszym współudziale podczas warsztatów przedmiotów legendarnych na BlizzConie. To jest wiadome. No i oczywiście zmiany w trybie przygodowym. Najistotniejsza kwestia jest ta, że mapy w trybie przygodowym będą w końcu w pełni generowane. Losowo generowane. I to jest plus. W szczególności, że jak pójdziemy na szczeliny, na głębokie szczeliny, to tam będą się pojawiały właśnie te obszary w pełni losowo generowane. Na podstawie pól niedoli, butwiejącego lasu z aktu pierwszego, kąsających piasków z aktu drugiego oraz pól rzezi z aktu trzeciego. Tak więc będzie lekkie odświeżenie tego, co widzimy na co dzień. Będzie lekkie zaskoczenie, o, tego tu nie było. Fajna sprawa. Nowe zlecenia, ponad 20 nowych zleceń do naszej dyspozycji zostanie oddane. Oczywiście to wszystko, słuchajcie, wpadnie najpierw na serwer testowy. Więc będziecie mogli tam wskoczyć, coś podziałać, zobaczyć, jak działają nowe sety, jak to wszystko wygląda. Jeżeli chodzi o te nowe zadania, nowe zlecenia, to będą zadania na zasadzie zbadaj dany obszar, odnaleźć jakichś ludzi, trzeba im pomóc, ocalić ich, albo po prostu komuś wklepać. Ale to jest dobre, ponieważ będzie 20 nowych zleceń na mapie. Całkiem okej. Zmiany w balansie klas. O tym nie będziemy dyskutowali, bo balans w momencie, kiedy PvP jakby poszło na któryś tam plan, no to dla nas nie ma już aż tak dużego znaczenia. Oprócz tego, że oczywiście fajnie jakby klasy były zbalansowane, jeżeli idziemy na Greater Rifty, żebyśmy mieli równe szanse. Tak więc cel jest to zaznaczone, że jest to cel długoterminowy, no i pewne zobowiązanie w stosunku do graczy. Więc to będą takie lekkie zmiany w balansie i będą je cały czas wprowadzać. Ulepszenie rozgrywki. Słuchajcie, na streamie dyskutowaliśmy ostatnio o takim, że fajnie było, jakby się pojawił goblin, którego jak bijesz albo jak go zabijesz, to się pojawiają inne gobliny. No i słuchajcie, coś takiego się pojawi, to się nazywa galaretowaty rozszczepiacz. Dzieli się na mniejsze gobliny, jak go utłuczemy. No, więc jest. Ciekawa sprawa. Pojawi się również pozłacany baron, który masę złota będzie wyrzucał, i kanciarz, który ma kumpli i będą go bronili. Więc mam nadzieję, że pogoń za nowymi goblinami będzie warta swojej ceny. Słuchajcie, kolejna sprawa to jest nowy interfejs użytkownika, wszelkie elementy ozdobne, jakieś skrzydełka, inne takie rzeczy, czy farbniki, farby, które zmieniają nasz wygląd. Wszystko będzie miało swój interfejs, będzie bardzo łatwo można wszystko aktywować. Następnie pojawi się nowy system plików. To się nazywa Content Unreusable Storage Container, <laughs> CASK, innymi słowy. MPQ będzie zastąpione przez CASK. Przy okazji wprowadzenia aktualizacji 2.2.0 ten system plików się zamieni. Pozwoli to na wprowadzenie szybszej aktualizacji, szybciej będą wprowadzali aktualizację, jest to bardziej niezawodny proces, możliwość wprowadzania poprawek do klienta gry i różne takie rzeczy techniczne, które usprawnią ogólnie instalację, reinstalację, naprawę systemu plików i aktualizację. Bardzo pozytywna sprawa. No i oczywiście tutaj nie powiedziano wszystkiego. Czyli ten paczek będzie całkiem konkretny, jak wam powiem. Nowe sety, nowe zdolności legendarne, afiksy legendarne, klejnoty, gobliny, system plików nowy, no i system, interfejs użytkownika również się zmieni. Więc można powiedzieć, że jest pozytywnie, a ja się z tego cieszę najbardziej, czyli właściwie losowe lokacje mnie cieszą, bo fajnie zobaczyć coś zupełnie innego, a nie w kółko biegać po tych samych lokacjach. Dziękuję wam za uwagę. Trzymajcie się. Ja wskoczę na serwer testowy, jak ta aktualizacja wyjdzie. Spróbuję bardzo szybko dorwać jakiś cały nowy set i wam go pokazać. Będzie ciekawie. Oczywiście wtedy nie będę grał normalnie na sezonie drugim, co jest smutne, no ale jednak nowości, nowości przyciągają. A wy nie będziecie musieli grać, zobaczycie u mnie po prostu, jak to wszystko wygląda. Na razie, trzymajcie się.